W poniedziałek 4 maja strażaków z gminy Końskie w remizie OSP Dziebałtów, a następnie OSP Modliszewice odwiedził specjalny gość, wiceminister spraw zagranicznych Piotr Wawrzyk. W specjalnym dniu, Dniu Strażaka, który przypadał właśnie w poniedziałek 4 maja, minister podziękował strażakom ochotnikom za ich poświęcenie i zaangażowanie, a także podarował im skromny upominek.
Tego dnia chciałbym Wam życzyć przede wszystkim tego, żeby było jak najmniej tych wyjazdów. Tutaj była mowa o jednostce, która jest w czołówce, to żeby już tej czołówki nie było, żeby czym mniej wyjazdów, tym lepiej. A jeżeli już są, to żeby się te wyjazdy kończyły szybkim, bezpiecznym powrotem do domu, ale nie były też zbyt intensywne, bo intensywność to nie jest dobry prognostyk dla tych, których spotyka nieszczęście. Bardzo Wam dziękuję za Waszą służbę, za Wasze oddanie, za poświęcenie, bo przecież poświęcacie nie tylko swój wysiłek, ale też swój wolny czas, czas, który można spędzić z rodzinami. Dlatego też, odnosząc się do tego, co pan komendant powiedział, bardzo proszę, żebyście przekazali ode mnie również życzenia dla rodzin, wytrwałości, solidarności, ale też cierpliwości do tego waszego trudu, który poświęcacie kosztem rodziny.
Ministrowi w podróży z okazji Dnia Strażaka w gminie Końskie towarzyszyli burmistrz miasta i gminy Krzysztof Obratański oraz wiceburmistrz Krzysztof Jasiński.
Tego wszystkiego by nie było. Również tych opisów i ocen, które formułuję, gdyby nie zaplecze społeczne i rodzinne. To żony, to mamy, to najbliżsi druhen i druhów decydują o tym, że oni znajdują czas, znajdują wsparcie i mogą poświęcić się temu, co jest wspólnym dobrem w zakresie bezpieczeństwa. Także to nie jest tylko kwestia tu obecnych, bo oni są tylko reprezentantami i innych druhen i druhów, ale to jest również kwestia o wymiarze społecznym, ze szczególnym uwzględnieniem rodzin. Druhowie, druhny Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Końskie stanowią jedną wielką, współpracującą rodzinę.
W remizie ochotników w Dziebałtowie w uroczystościach brali udział druhowie reprezentujący jednostki OSP Dziebałtów, Kazanów oraz Bedlenko. Natomiast w remizie w Modliszewicach byli to przedstawiciele jednostek OSP Modliszewice, OSP Wąsosz i OSP Pomorzany. Każda jednostka strażaków ochotników otrzymała od ministra karton kamizelek odblaskowych. Na ręce komendantów jednostek OSP trafiły także specjalne dyplomy z podziękowaniem za służbę od włodarzy gminy Końskie. Nasza redakcja także docenia pracę strażaków i druhów ochotników. Z okazji waszego święta składamy wam najserdeczniejsze życzenia. Tylu powrotów, ile wyjazdów.